No słuchajcie, powiem wam, śmieszna sytuacja mi się trafiła. Właśnie wykluwają mi się tutaj e, kaczki krzyżówki. No i zobaczcie, tu jest jedna skorupka od tej. Jest tutaj jedno takie było większe jajko, bo też wkładałem od kaczek czubatych i mówię, to pewnie było od kaczki czubatej. Się okazało, że to jest od też krzyżówki, ta się też tutaj kluje już, wychodzi. A tu mam dwie kaczuszki. Jest jedna i druga. Czyli z tego dużego jaja wyszły dwie kaczuszki. No to śmiesznie, bliźniaki, bo reszta tutaj wszystkie są jajka pełne. Nie ma żadnej skorupki. Tak więc dwie kaczuszki mi wyszły z jednego jajka, śmiesznie bliźniaki wyszły. Kiedyś w kurczakach mi się przytrafiło, jednakże no nie przeżyły tego, nie, nie wykluły się z jajka, ale dwa w środku były. Ale na kaczuszek dwóch, które się same wykluły z jajeczka, to jeszcze mi się nie trafiło. Tak więc no, śmieszna sytuacja, fajnie, fajnie, ciekawe.